Silniejszym. 365 kobiet chorych na nowotwór z 12 miast wzięło udział w wyjątkowej sesji zdjęciowej. Ich znakiem rozpoznawczym stała się biała koszula. Efekty sesji można już podziwiać. 30 fotografii znalazło się na wystawie w Krakowskim Forum Kultury. O sile, pięknie i walce z chorobą. Karolina Suder.
Założę dzisiaj białą koszulę.
365 kobiet z 12 polskich miast. Łączy je jedno – nowotwór. Uwiecznione na fotografiach pokazują, że walczą o życie lub tę walkę już wygrały.
Jestem na nim uśmiechnięta, jestem silna, więc uważam, że to trochę terapeutyczne. Zobaczyć siebie w obiektywie, bo jednak sami siebie spostrzegamy inaczej.
Zobaczyłam swoją twarz uśmiechniętą i wydaje mi się, że taką osobą chyba jestem, mimo wiadomo trudnych sytuacji życiowych.
30 kobiet można zobaczyć na fotografiach wykonanych w Krakowie.
Dużo zdjęć jest powiązanych z ich wspomnieniami, z ich jakimiś historiami, więc to nie są też zdjęcia przypadkowe. Każde jedno jest warte uwagi, ponieważ każde to zdjęcie mówi o tej potrzebie tolerancji, akceptacji.
Zobaczyć więcej pod białą koszulą.
Wszystkie występują w białych koszulach. To symbol samoakceptacji i walki z chorobą. Fotografie mają być też wsparciem dla innych kobiet, które zmagają się z rakiem.
Są ilustracją, takim dowodem namacalnym, że można wychodzić z takich sytuacji, które są wymagające właśnie w takiej białej koszuli, dumne, piękne, mocne.
Sesje fotograficzne miały też zmienić sposób patrzenia innych na kobiety chore onkologicznie, nie przez pryzmat choroby.
To komunikat, że zobaczcie, obok nas osoby postronne, które mijamy na ulicach, one są, one mogą być chore, one mogą toczyć walkę, one nie ustępują nam miejsca w tramwaju nie dlatego, że są źle wychowane, tylko dlatego na przykład, że wracają z chemioterapii.
Zdjęcia można zobaczyć w Krakowskim Forum Kultury do 21 lutego. Potem trafią na stałą wystawę na oddział onkologii Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie.
Rak to nie wyrok, przekonasz się.
Karolina Suder, Kronika.